Witam Was. Mam dzisiaj Mercedesa A-klasę, dziewiętnasty rok, diesel. Samochód nam nie odpala. Rozrusznik kręci, zapłon się włącza, samochód nie odpala. Pokażę Wam komunikaty, jakie komputer nam pokazuje, jakie błędy są. Bezpiecznik główny sterowania pompy paliwowej znajduje się w środku w kabinie. Bo to jest akurat Anglik, to jest po stronie jego pasażera, po lewej. Ale w tej skrzynce w nogach tak to wygląda tutaj. Jest to bezpiecznik u góry w żółtej oprawie. Ten tu. dwadzieścia pięć do trzydziestu amper. Tak to wygląda. Mamy tu już rozkręcony samochód. Moduł sterujący pompy paliwowej znajduje się pod tylną kanapą. To jest ta kanapa całkowicie zdemontowana. Tu mamy zawias taki środkowy tych tylnych oparć. Trzeba go zdemontować całkiem. No nie musicie samochodu tak rozbierać całego, ale chodzi o zdemontowanie tego. To jest na takich śrubach przykręcone, na klucz szesnaście. Pod tym jest taki plastik, osłona. Ona jest tylko wciskana. To jest taka dziura, kostki, okablowanie i tu się znajduje ten moduł. Nie jest on tam w środku w ogóle przykręcony, czasem na jakiejś gąbce leży. Tak to wygląda. Dwie kostki. Tutaj była skorodowana płytka w środku i jeden kabelek był tutaj przytarty. Nie wiem, czy to ktoś tu już grzebał, czy po prostu przy montażu w fabryce tym elementem nie zakleszczyli tego kabelka. I jeszcze jedno. Od dołu, jak zdemontujecie zbiornik, nie dojdziecie do tej płytki. Do tego całego modułu. Tu mamy tylko w tym przejście na kable. Także z dołu nie dojdziecie do tego modułu. I tak musicie z góry do tego dojść.